Bo jej nie ma.
Ale proszę pana, po co panu podstawa prawna? Po co panu podstawa prawna? Miałem spotkanie z komendantem.
Powiem pani po co. Nie dacie mi jej, bo jej nie ma. Bo jej nie ma. Oni za pierwszym razem nie odbierają. Trzeba za drugim razem dopiero, bo najpierw pani Ania wie, że ja dzwonię, ona nie odbiera pierwszego telefonu, bo to jest stres. Odbierze dopiero za drugim telefonem, jak sobie przemyśli, ułoży, uspokoi się. Ona musi się uspokoić, żeby podjąć rozmowę w tym samym temacie. A to nie jest łatwe, jeżeli ktoś utrzymuje negatywne przekonania. Będą ją osłabiać.
Wybierany numer nie odpowiada.
Dobrze. No to za chwilę. Jest czwartek, jutro jest piątek. Wysyłają polecone listy, a co mają wysłać? Prosiłem podstawę prawną, dla której to ja muszę napisać do komendanta, bo bez tego pisania nie będzie ze mną rozmawiał. Czyli przed rozmową napisać, albo nie będzie rozmowy. I na to jest podstawa prawna. Oni tam szykują taką podstawę prawną. Jej nie znam, bo jej nie ma. Mają mi ją przysłać. No bo muszą mieć jakąś podporę. To nie tylko tak, że mam taki widzimisię, żeby pan pisał. Inni nie muszą, wcześniej pan nie musiał, ale od teraz to już pan musi. To już nie ma tych zasad. <laughs> Zmieniły się zasady, więc podstawa prawna, której nie ma. Potem jest nieodbieranie telefonów, widzicie. To są, że tak powiem, łamane moje prawa, takie narzucone, no nie? Bo mamy mieć niby wolność dostępu do urzędników, jeżeli ci urzędnicy określają się, że są w godzinach takich i takich dostępni. A jak? Osobiście. Kontakt osobisty, fizyczny, przede wszystkim rozmowa, tak. A tutaj widzicie, w takim społeczeństwie nie tak napiszesz, a pamiętajcie, że każdy z nas pisał wypracowania, jedne były na piątkę, a drugie były na dwójeczkę, teraz jedyneczkę. Zamiast rozszerzyć skalę stopniową gdzieś do 6, 7, to oni jeszcze obniżyli z dwójki do jedynki, więc jesteś na jeden. Najgorszy. Poszerzono gamę najgorszych możliwych przypadków do jedynki. A to. Proszę napisać podstawę prawną, wyszukać, wiedzieć, bo to jest urzędnik, on ma wiedzieć, nie tylko szukać, on ma od razu wiedzieć. On reprezentuje prawo, policja reprezentuje całe prawo, a nie tak, że by się okazało, to każdy może po jednym artykule zna i to każdy inny artykuł na pamięć, no nie? Więc jakby zrobić taką kartkówkę z tych naszych narzuconych reguł, to by się okazało, że ktoś nie napisałby nic, bo to trzeba toczka w toczkę. Wtedy to jest poprawne, bo w innym przypadku to jest własne widzimisię. Coś wie, coś słyszał, no prawie trafił. W każdym razie na uczelniach prawniczych, jeżeli poprzestawiasz wyrazy albo nie napiszesz wyrazu, no nie, bo tutaj taki wykładowca prosi cię o konkretny artykuł, to jak napiszesz inaczej, odbiega to od szablonu, to nie jest to tym samym. To jest twoja twórcza ręka. To nie może być tak, że twoja twórcza ręka, jak już raz zmienisz, to powiesz, że to jest w porządku, bo to jest podobne, to nie to samo, ale podobne. To podobne jest to samo. Artykuł 1 na przykład, który mi się tam pomyli w wielu razach, nie dopowiem, ale dopowiedziałem, tak, bo ten sens rozumiem sens, tak, rozumiem sens, wiem o co chodzi, Tylko że te słowa się tak nie poukładały. To jest własna twórcza ręka. To jest po prostu niezrozumienie. Nie zapamiętał, nie odtworzył tego jeden do jeden. Czyli jak nie odtwarza tego, nie odbija tego prawa. Widzicie, bo w takim przypadku całej komendy to mielibyśmy ile poprawnie napisanych artykułów, gdyby zbadać wszystkich policjantów, a u nas jest ponad 200 w mieście. 200 w mieście po kartkówce, jakie stopnie by dostali? I komendant jeszcze, jakie stopnie by dostał? No. Czy któryś napisałby tą książkę jeszcze raz? <laughs> Nie? Postawili tą książkę, napisane jest na przykład prawo karne. Czy rozumiesz tą książkę? Tak, oczywiście. Reprezentujesz tą książkę? Oczywiście, tak. Dobrze. To nie otwieraj jej, tutaj masz kartek papieru i zaczynaj ją pisać, skoro ją rozumiesz. Nie? I jak skończysz, to mi powiedz. Musiałby powiedzieć, dobra, skończyłem. Był w takiej izolacji, nikt mu nie podpowiadał, bo o to chodzi przecież. W naszym państwie nie wolno ci podpowiadać, a podpowiadacze źle kończą. Tutaj policjanci by musieli pilnować, żeby komendant nie korzystał z czyichś usług i podpowiedzi. No nie, i wreszcie mówi tak, że skończyłem. To teraz porównajmy książkę do drugiej książki, tak? To będzie na przykład dodatek do wydania, taki aneks, że jeżeli będziesz reprezentował tą drugą książkę pana komendanta, to jest tak samo, jakbyś reprezentował tą główną książkę. No nie, i tak wszystkim komendantom zrobić taką kartkówkę, oni by, wiecie, byłyby aneksy komendantów. No nie. <laughs> To pomyślcie sobie, że skoro mamy tylko tą jedną książkę, na przykład to nasze prawo karne, i pozwolilibyśmy sobie na taką sytuację, że odmienne treści to jest to samo, bo to jest źródło i z tego źródła właśnie powstały te inne rzeczy, te indywidualne rzeczy. One są spójne jedynie z tym, że od czasu do czasu coś się uda stamtąd wyciągnąć. Kompletne chociażby, bo te niekompletne też nas interesują. No właśnie, ja też mam takie niekompletne. <laughs> Czym ja się różnię od komendanta? Ja niedokładnie powiem na przykład artykuł pierwszy, a on też niedokładnie powie artykuł pierwszy. O czym rozmawiamy? <laughs> Artykule pierwszym dalej, tak? Właśnie tutaj cała sztuczka polega na tym, że przed taką rozmową powinno się ustalić. Słuchajcie, tutaj na stół stawiamy artykuł pierwszy, KK. Dobrze. To jest nasz wzorzec, a teraz sobie go omówcie. Skoro ja się chcę na przykład bronić przed artykułem pierwszym, bo tam jest słowo wina, że nie ma winy. Mogę się wypowiedzieć. Sorki bardzo, ale nie możesz tego reprezentować, bo nie rozumiesz, o co chodzi w tym artykule tak naprawdę, bo tam jest to słowo, a ja wiem, że tego nie wiesz. To co teraz mi możesz zrobić? Powiedz mi. Co mi możesz zrobić? Twierdzisz, że wina jest, tylko że nie potrafisz powiedzieć sensownie, że jest. Kiedyś powiedziałem, do wygrania każdego procesu wystarczy wam jeden artykuł, artykuł pierwszy KKKW, punkt 3, i tam jest zawarta cała magia <laughs> wygrywająca, tak, i wygrywasz, tak, tylko że pamiętajcie, że wszystko zależy, w jakich czasach to się dzieje.
Wiele razy jest tak, że system logiki nie jest w stanie wchłonąć do siebie. To przekonania negatywne bronią przed wchłonięciem nowej definicji. Nawet jeżeli człowiek spotyka się z poprawną definicją, albo też z odwróconą koncepcją, albo ma zbadać, które to czy to właśnie służy bardziej, <laughs> bo to dla mnie jest prawdziwe, że nie ma winy, dla nich też jest prawdziwe, że jest wina, które nam służy na przyszłość. Jakie masz przekonania co do przyszłości? Jak to będzie wyglądało dalej? Masz czarne albo masz jasne. A że idziemy do światła, puścimy stare przekonania, odniesiemy się do nowych przekonań. A ja miałem dzwonić do pani Ani. No to dzwonię. Zapytam ją te podstawy prawne komendanta i jej, czy mi powie, czy nie, bo jak nie powie, czym się posługuje? Po prostu wymyśliła sobie pisanie. <laughs> Tak, było w porządku, wszystko telefonicznie, a teraz sobie wymyśliła pisanie i pamiętajcie, że każdy pomysł i każda wiara w jakąkolwiek ideę wygeneruje ci system logiki, który będzie wspierał wiarę w tą ideę. System logiki powoduje to, że jest bach słuchawka. System logiki powoduje to, że człowiek będzie zaprzeczał, będzie wcinał się do rozmowy, będzie zniekształcał pozytywne informacje. I cała ta lista 15 wzmacniaczy negatywnych przekonań może się ujawnić w takiej rozmowie, widzicie? A po czasie, skoro oni rzucają słuchawkami, musieli przejść przez zaprzeczenie, czyli wszystkie 15 przekonań było tak ustawionych na negatywną stronę, tak? Że przekonania w tych 15 cyklach były ustawione na nie, właśnie. Potem już nie było innego wyboru, bo system logiki też zauważa, że się powtarza. Im bardziej się powtarza, pytam, dlaczego się powtarzasz? Właśnie. A może chcesz zobaczyć to poprzez kontrast, więc pokażę ci kontrast do tego, a ty dalej zaprzeczasz. Czym jest to zaprzeczenie? Wtedy służysz krajowi, <laughs> obywatelom, czy sobie, swoim własnym interesie. A urzędnik, widzicie, nie może działać we własnym interesie. To zobaczymy, czy pani Ania działa w własnym interesie.
Komendant Policji w Jaworznie?
Dzień dobry, Rafał Stępniak. Z panią Anią rozmawiam.
Tak.
Chciała pani, żebym coś napisał do was.
Na wstępie również powiem, że nie życzę sobie udostępniania rozmów ze mną.
No ale to na końcu może.
Ale wolę na początku i słucham.
Zróbmy tak, przed zakończeniem rozmowy pani Aniu, pani się wypowie, czy warto, gdyby ktoś tego posłuchał. No zróbmy tak. Pani po prostu może też mieć też taki materiał, w którym się będzie chętnie słuchać, jeszcze koleżankom będzie podsyłać, to ja pani proponuję...
Nie, ja nie jestem z takich osób, żeby nagrywać. Dla mnie frajdę.
Nie, nie, nie. Pani Aniu, zróbmy sobie tak, że pani będzie zadowolona, ja będę zadowolony. O to chodzi.
No, czyli jak pan nie będzie udostępniał, no to
Po udostępnianiu, pani Aniu, właśnie pani właśnie rozsyła koleżankom.
nie, ponieważ ja sobie tego nie życzę.
<laughs>
Ja nie mam zamiaru nagrywać, bo nie mam takiej potrzeby.
No wiem, ale to właśnie mówię, że pani się nie chce słuchać.
Dobrze, wróćmy do tematu.
Jakby pani się chciała słuchać, bo ja się chcę słuchać, to dlatego nagrywam. Uczę się z własnych wypowiedzi.
Tylko pan ma do tego prawo, natomiast do upublicznienia troszeczkę mniej.
Czemu?
W jakim celu pan dzwoni? Bardzo proszę, bo ja naprawdę mam dużo pracy.
Nie ma pani dużo, bo pani zawsze się wyrabia na 100%. Naprawdę. Pani Aniu, jeszcze proszę pamiętać, że pani chyba główną rzeczą jest siedzieć przy telefonie, chyba tak mi się wydaje, jako sekretarka.
Nie tylko, nie tylko.
No wiem, zawsze jest pani usprawiedliwiona przed komendantem, bo pani miała dużo rozmów telefonicznych. Panie komendancie, nie wyrobiłem się, a telefony dzwonią, co ja zrobię? Także tutaj lepiej się pani opłaca porozmawiać z tymi ludźmi, to wtedy pani nie będzie musiała papierkowej roboty robić, naprawdę. A pani woli chyba rozmawiać.
Do czego zmierzamy? Bo zaczął pan, że jest pan...
No właśnie, pani Aniu, prosiłem o tą podstawę prawną, ja rozumiem, że nie dacie mi jej, bo jej nie ma.
Proszę mi wierzyć, nie miałam kiedy porozmawiać nawet z komendantem, także ja mówiłam, że będę z panem w kontakcie, także jak tylko będę miała podstawę prawną, to jak najbardziej do pana oddzwonię, natomiast no na tą chwilę, no...
No właśnie, ale no... Tu widzi pani, tu już się pani podłożyła, bo skoro pani mi tak naciska na to pisanie, to pani musi przyjść do mnie razem z tą podstawą prawną, no nie?
Ale proszę pana, ale to, po co panu podstawa prawna? Pisze pan. Zwracam się z prośbą o spotkanie z komendantem w dniu tym i tym, w sprawie takiej i takiej, opisać w jakiej sprawie i tyle, dziękuję.
No po to, ja powiem pani po co, powiem pani po co. Po to...
No to
Nie, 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 cofnijmy się, pani Aniu, bo jest tak u pani przecież, że telefonicznie się umawia z komendantem. No tak było od zawsze, a ja jestem takim chyba pierwszym ananaskiem, gdzie komendant odmówił w ten sposób się umawiać, tylko że umawiać się poprzez pisanie. No jestem...
tak prosi komendant i bardzo bym prosiła, żeby w ten sposób załatwić sprawę.
No właśnie, a ja właśnie, to jest działanie, pani Aniu, we własnym interesie, bo komendant nie ma takiej podstawy prawnej. No właśnie, pani też nie ma. To pani nie może mi blokować, pani Aniu.
Ja, tak jak mówię, przekazuję informację, natomiast no to jest kwestia napisania pisma i dokładnie określić, o co panu chodzi.
To jest... Nie, nie, nie. To jest kwestia tego, żebyście nie robili w ten sposób.
W jakim celu się pan chce spotkać.
To jest właśnie to jest kwestia, żebyście nie robili w ten sposób, czyli nie tworzyli sobie własnego prawa.
No to proszę to napisać. Proszę to napisać w takim razie, poproszę i tyle. Będzie sprawa załatwiona, proszę pana.
<laughs> Ale widzi pani, że już z panią trochę załatwiam. Naprawdę, będzie się pani fajnie słuchać. Tak, a jeszcze panią omówię, także ja tu pani wskazówki na koniec dam, jak myśleć o tym.
To bardzo proszę, tak.
No to co? No bo tak, komendant mi nie da, widzi pani, ja mu chcę dać szansę jeszcze w jeden poniedziałek. Wiemy, że on mi tego nie da, tej podstawy, bo jej nie będzie, a ja bym chciał na przykład porozmawiać o tej podstawie prawnej. Właśnie. Mogę rozmawiać o tej podstawie prawnej, której nie ma?
No to proszę złożyć pismo w takim razie na dyżurkę.
Nie, właśnie, proszę posłuchać, nie ma takiej podstawy prawnej. Ja chciałbym nie pisać, bo mogę nie pisać, jeżeli nie ma podstawy prawnej, a on mi nie da przez lata świetlne, bo wiemy, że nie da. No właśnie, to w tym momencie ja już mogę się z nim umówić i mogę z nim porozmawiać. Dlaczego nie dajesz mi, komendancie, podstawy prawnej? To mi teraz słownie to powiedz. Siedź tutaj i mów do mnie. Widzi pani, to ja się mogę zwyczajnie umówić z komendantem, a pani musi mnie umówić.
Dobrze.
Także musi pani wpisać tam w zeszyt.
Proszę pana, ja bardzo proszę o napisanie pisma i złożenie na dyżurkę, bądź wysłanie adresem mailowym.
A ja mam...
Dziękuję, do widzenia, miłego dnia.
Pani Aniu, a jeszcze mieliśmy rozmawiać na temat, czy chciałaby się pani posłuchać.
Pani Ania by się nie chciała posłuchać, bo pani Ania już zderzyła się ze ścianą własnego ego, tak? <laughs> Właśnie. Do pani Ani jeszcze nie dotarło. Pani Ania, co ja do niej mówię, to pani Ania, proszę napisać, proszę napisać, proszę napisać. Wchłaniam informacje, wchłaniam, filtr blokuje, filtr blokuje, filtr pracuje na 100%, blokuje mnie od informacji. A co teraz mogę zrobić? Nie mam innego wyjścia, brak wyboru. Proszę Państwa, skurcz, bach, słuchawka. To są negatywne przekonania u pani Ani. Także spoko, pani Aniu, pani z tego wyjdzie. <laughs> To tylko bo pani nie wiedziała. No zwyczajnie pani nie wiedziała. A myśli pani, że ja wiedziałem? Też nie wiedziałem. A myśli pani, że ludzie teraz rozumieją to, co ja do nich mówię? Też niektórzy nie rozumieją właśnie. Niektórzy rozumieją na przykład panią. Bo niektórzy może powiedzieć, weź przestań tam dzwonić, zabierasz pani czas, napisz, to się umówisz. No Jezus, no napisz, żeż to wreszcie i tyle. Będziesz się widział z tym komendantem, skoro ci zależy na widzeniu z tym komendantem. No widocznie ci nie zależy na widzeniu z komendantem. No tak, no tak. Więc zależy mi na rozmowie z komendantem, tak? A że nie piszę, to znaczy, że nie oczekuję. Nie oczekuję, bo oczekiwania spowodowałyby u mnie ten przymus. Czyli inaczej wszedłbym w takie coś, że nie mam innego wyboru. Potem musiałby mi dać odpowiedź. Ten temat rozmowy mnie kompletnie nie interesuje, czy ciało jest świadomości, czy świadomość jest w ciele. Tak. Pomimo tego, że napisał pan, że to wiele wyjaśnia, ponieważ jeżeli ciało jest świadomości, pan komendant musi zarządzić tą taką sekcją doprowadzeń, że nie można już doprowadzać ludzi na siłę, czyli nie będziemy uwzględniać tych poleceń, rozkazów z sądu, że sąd prosi policję o przymus bezpośredni. Sądowi bardzo zależy na opinii tych biegłych, tak? I nie ma opinii, dopóki nie ma badanego właśnie. A w jakiej koncepcji będą badać biegłe? W odwrotnej koncepcji, panie komendancie i panie Aniu. Odwrotnej koncepcji to robicie. Tutaj z automatu przy mądrej osobie każde badanie sądowo-psychiatryczne się podważa. Nawet nieważne jaka jest treść, nawet to takie może być bardzo podobne, no nie, że ten człowiek taki lekko szalony, opinia mówi, że lekko szalony, ale cóż z tego, jeżeli to jest w odwrotnej koncepcji. Tak. Co zrobiliście na siłę? Dlaczego? Bo to jest w odwrotnej koncepcji. W odwrotnej koncepcji, jeżeli będziecie żyli, czyli w zaprzeczeniu prawdzie, empirycznej prawdy, to będziesz robił na siłę. Będziesz miał takie wrażenie, że obowiązek to jest, że ktoś tobie, no nie? Czyli sąd, jak przysyła pismo, to policja ma obowiązek, bez względu na to, co wie. Więc jak ja bym był takim komendantem, gdzie bym wiedział, że ciało jest świadomości i te wszystkie inne rzeczy, co już wam mówię, do pana Rafała trzeba wysłać właśnie ekipę, która nawet wykaże agresję, no nie? Czyli wyciągnie z domu, porwie, obojętnie kiedy, bez poinformowania. To takich rzeczy się już nie robi, jeżeli się takie rzeczy wie.
Także możemy być pierwszą komendą w Jaworznie, która zaprzestaje doprowadzeń na siłę właśnie na badania sądowo-psychiatryczne, tak. I to się wydarzy, pamiętajcie, bo kiedyś tego nie będzie. A ja chciałbym, żeby pan Paweł zmądrzał, puścił stare przekonania, odniósł się do nowych przekonań, bo to przecież jest doktor. Pan doktor się nie wymiga, że on nie wiedział, bo no, słyszał takie informacje, że ciało świadomości, a świadomość ciele, że to jest takie przeciwne, no nie, takie, ale takie nieważne, nic z tym nie zrobiłem. Dlaczego nic z tym nie zrobiłeś? Dlaczego się temu nie przyjrzałeś, jeżeli ktoś ci wyjaśnia, kim jesteś, komu służysz tak naprawdę? Sobie, bo to twój strach po prostu. Komendant bez strachu by się przyjrzał, powiedziałby faktycznie, no i cóż, no działamy, tak? A kto mi co zrobi? Kto mu co zrobi, jak teraz komendant i ja będziemy potrafili wyjaśnić temu trzeciemu, który będzie chciał znowu na siłę, na przykład karać komendanta za niewykonanie poleceń sądowych. No i kto go ukarze? Słuchajcie, jak komendant już dobrze wie, że jak już rozpoznał, że ciało świadomości, to już rozpoznał, że nie ma winy. No to kto mu to zrobi? Powiedzcie mi. Gdzie tu jest strach? Powiedzcie mi. Mają mnie pod rękę, a jestem chętny. Przecież ja nie zostawiałem komendanta, nie wiedzą. Nie, jeszcze jestem w stanie go z chęcią nauczyć i się przyglądać, jak on po prostu zmienia te przekonania, bo to jest też fajne, obserwować tych ludzi. Widzicie tą moją rozmówczynię, panią Anię. Też mi było miło obserwować jej zmiany, tak? Bo ta rozmowa była już zupełnie inna rozmowa niż ostatnia rozmowa. Widzicie, więc jest zmiana. Potem jeszcze będzie większa zmiana. Stwierdzą same, że no jednak nie da się tego powiedzieć łatwiej. Po prostu. Po prostu. Więc ja wam mówię, to już jest na takim etapie posunięte w sądownictwie u prezesa, tutaj u komendanta z tymi nagraniami, bo pamiętajcie, że policjanci też tego słuchają i policjanci nic z tym nie robią. To napiszcie tam tego policjanta, słuchajcie, jakiś anonim, cokolwiek. I to też o czymś świadczy, że nic nie robicie. Policjanci, moi drodzy, widzicie? Wy nic nie robicie, a robicie mi tylko pod górkę, a ja wam wcale jeszcze nic nie zrobiłem. Widzicie, nawet tego nie doceniacie. <laughs> Tak, bo by wam się tam przerzedziło trochę w pracy. A nowi, pamiętajcie, że też mogą się przerzedzać, no nie? Bo wszyscy wy działacie w odwrotnych koncepcjach, pamiętajcie. Sobie to uświadomcie, że spotkanie się z osobą wiedzącą, to jest tak jak spotkanie się w dawnych czasach z Sokratesem. No. Policjant spotyka Sokratesa w dzisiejszych czasach. I co? I policjant zawsze górą, tak? A sądy przybijają. Mhm. Akurat. To są odwrócone czasy. <laughs> Miło jest przebywać w takich odwróconych czasach, czyli tych poprawnych czasach, bo przedtem byliśmy w odwróconych. W obu było zresztą fajnie, sympatycznie, ale tutaj jest więcej możliwości po prostu. To są nieskończone możliwości. Tutaj już dochodzi własna kreacja, własna twórcza ręka, co zrobić dalej dla siebie i dla społeczności. Tak, Mam taki pomysł, każdy ma inny pomysł. Niektórzy ludzie produkują wspaniałe rowery. Ktoś wyprodukował, wiecie, wspaniały skuter, ja się nim cieszyłem, bo fajny skuter, a tutaj stwarzają mi opór. Więc po co, po co, po co? I tak to mi oddadzą, jeszcze mi zapłacą za to, to po co to jeszcze przeciągać, powiedzcie mi. To już na kogo ci ludzie wychodzą? Na szaleńców? <laughs> No jak inaczej to określić? Bądźmy dobrych pomysłów i dobrych instrukcji dla siebie.
Komendant Miejski Policji w Jaworznie, inspektor dr Piotr Uwijała, bardzo zadowolony jest z postawy naszych jaworznickich funkcjonariuszy.
Ja jestem dumny, że mogę kierować garnizonem, w którym służą policjanci, którzy realizują z pasją swoje zadania. Profesjonaliści, tak to trzeba nazwać. Nasza formacja zmienia się od lat i dążymy do tego, aby była w pełni profesjonalna. Wydaje mi się, że to już niedługo, w zasadzie już tak jest, ale dążymy do perfekcji i dalej będziemy starać się to robić, aby w miejscu takim jak Jaworzno, ale i nie tylko, bo i w całym województwie, w całej Polsce było bezpiecznie.
Po co się martwić, po co gryźć, czy jak nie ciągle żyć? Jesteś kłopotem, pusty szos, głowa do góry, śmiej się w głos. Trzeba naprawdę tego chcieć, żeby pod ręką uśmiech mieć. Uśmiech od rana, dobry znak, jeśli ci nawet, że już tak.